Witam, człowiek rejestrator świata. Dzisiaj kolejne sensacyjne znalezisko. Już mówię, o co chodzi. Będąc na Tropach, na offroadzie, tutaj przypadkowo odnalazłem stary bęben. Jest to bęben filmowy, prawdopodobnie naciągał taśmy z uśmiechniętej Polski. Tak, był film o uśmiechniętej Polsce, ale pozostały tylko tutaj takie Takie, takie pozostałości z tego bębna. Jak możemy zauważyć, on się nawet jeszcze uśmiecha. Tutaj, o, patrzcie. On się jeszcze uśmiecha, on się śmieje, ale no niestety do niczego się już tutaj nie nadaje. Spójrzmy na tą konstrukcję. Bęben prowadzący taśmę w kinie, czy tam na projektorach innych. Tak on się prezentuje. Na pewno za chwilę zadzwonię do muzeum i zgłoszę fakt odnalezienia. Muzeum też będzie uśmiechnięte, będzie się na pewno cieszyć. Fajny ten bęben, naprawdę takie znalezisko to jest strzał w dziesiątkę. To jest strzał w dziesiątkę. No filmu już tutaj nie, nie znalazłem, nie odnajdę. No pozostał tylko bęben z tej uśmiechniętej, nie? No. I to tyle, dobra. Dobra, ja wyciągam telefon i dzwonię. Na razie.